Jaki dzień? Nie wiem, podobno ten, że wygrany dostaje pięćset złotych od reszty całej. Ale nie mam pojęcia, czy jest taki dzień. Mega kasa dla multimilionerów pięćset złotych? No nikt tutaj nie jest multimilionerem. Nawet chyba... Nie no, jest, nikt nie jest milionerem z nas nawet. E, przynajmniej z tego, co się orientuję. Znaczy no, niektórzy mogliby być, ale no... Xayoo, no dobra, ja mówię o naszej piątce, czwórce speedrunowej. Niektórzy mogliby być, ale może trochę za dużo wydali pieniędzy swoich. Ale chyba nikt nie jest milionerem, z tego co wiem. Więc... Yy, no nie. Nie no, pięćset złotych mnie zaboli pięćset złotych. Mnie osobiście zaboli pięćset złotych. Sam wymyśliłem tą kwotę, żeby nie była za niska. Ale mnie to kurwa zaboli fest. Gdyby pięćdziesiąt złotych zapiekło? Nie, pięćdziesiąt złotych by mnie nie zapiekło. Zapiekło mnie od czterystu. trzysta jeszcze by było takie... Nie no dobra, trzysta już by zapiekło, dwieście by było tak. Nie, dwieście też by zapiekło. sto była okej, od dwustu już zapiekło. <laughs> Jak tak przemyślałem. Po co bierzesz udział w tych ranach, skoro i tak wiadomo, że przepierdolisz? Kurwa, jestem dosłownie trzeci. Jestem dosłownie trzeci w tym momencie. I wczoraj nie grałem cały dzień. I ty coś będziesz pierdolił. Że wiadomo, że przepierdolę. Oczywiście, że nie wiadomo, że przepierdolę. Wiadomo, teoretycznie tak. Najlepsze umiejętności na pewno ma Vysotzky i Młody. Eee, ale słuchaj, to są Minecraft speedruny. Mimo że siąść seed, mimo że siąść wszystko, ja kurwa to wygram. Także słuchaj, to tak nie jest. Co, co, co tu się odpierdoliło? Czemu tej wody kurwa nie ma? Nagle jest. Pierwsza dnia i lepszy niż Luki przez pięć dni? No to był taki losowy, że kurwa wychodźmy, zróbmy. Miałem treasure, szukałem losowo fortecy. Do pizdy ten seed, ale wykorzystanie w miarę niezłe. Jeszcze ten treasure tak chujowo robiłem.
Kurwa. O kurwa. Dobra, mamy kurwa pierwszy czas dnia, wyjebane. Ri. Debilu, ty nie widziałem, że to jest perch, no nie? Takie miałem, kurwa, dziwne. No dobra. Dobra, dwadzieścia dwa pięćdziesiąt. Yy, no to jest kurwa czas, który wiesz, jest dobry pod dany dzień. Że, a mamy tylko czas do siedemnastej. Oni muszą kurwa ten czas pobić. Ktoś musi ten czas pobić do kurwa siedemnastej, no nie? Jak na razie tysiąc pięćset złotych jest moje. Jak na razie tysiąc pięćset złotych jest kurwa moje, no nie? Antosie? Nie, dzisiaj to... Dzisiaj to ja będę liczył dopiero głosy z Antosiów, bo mam do przejrzenia wody. O właśnie, wczoraj z Wysockim miałem to zrobić. Dobra, to zrobię to dzisiaj albo jutro. Bo muszę przejrzeć pięć wodów jeszcze streamerów. Zostało mi tylko pięć wodów jury do przejrzenia, bo byli streamerzy, którzy głosowali w pierwszy dzień i mieli tam błąd strony i nie chciałem się oddać głosu jeszcze raz, tylko wychodzili. Muszę wziąć, yy, już nie oddali głosu, więc nie mam jakby na stronie ich głosów zapisanych. Więc muszę wejść na ich woda, przejrzeć całego woda i spisać głosy z woda. No więc to jest do zrobienia i wtedy już będę miał podliczone wszystkie głosy. Dlaczego kurwa streamerzy, kurwa zjebani sędziowie mają większe znaczenie w głosowaniu, gdzie tu demokracja? Eee, no nie ma demokracji w Złotych Antosiach. Ale bardzo dobrze, że streamerzy mają większy głos, bo niektóre wybory widzów były widocznie, że po prostu kto jest popularniejszy, ten wygrywa, a jury głosuje dużo bardziej obiektywnie i niektóre głosy jury są kompletnie inne od głosów publiki. Kompletnie, kurwa. Jest, jest taka różnica. A ja z którymi się bardziej zgadzam wyborami, no w niektórych z publiką, w niektórych z jury. Różnie, no. Ale no rozumiem głosy jury pewnie, no, pe pewne, no. Kiedy wyniki Antosiów? Raczej za tydzień. Dlaczego Xayoo też nie gra w M C? Bo on by nie wytrzymał. To już jest staruszek. No nie o tym, że w chuj jury nie oglądał shotu do końca? Nie, to raczej pojedyncze przypadki. No wyjebane, no słuchaj. Ta edycja jest testowa. Na przyszły rok wyciągniemy lekcje, zrobi się inaczej, dużo rzeczy, będzie lepiej. W przyszłym roku marzy mi się, żeby zrobić na, na żywo rozdanie nagród, zaprosić wszystkich streamerów, którzy brali w tym udział, wszystkich streamerów z topki.
Dużo rzeczy mi się marzy, a ile rzeczy się uda zrobić, nie wiem. Jak komuś smakuje woda, to już musi być mocny alkoholizm? Nie, to jest nieprawda akurat, no nie? Ja nie uważam, że jestem alkoholikiem, ale są po prostu takie dni, w które wódka smakuje. Rzadko się taki dzień zdarza. Na przykład wiem, że dzisiaj wódka by mi nie smakowała. Że znaczy dzisiaj, może wieczorem się to zmieni. Ale teraz na przykład wódka by mi nie smakowała, bo czuję, że nie mam ochoty na nią. Ale jest taka sytuacja, w której ja wiem, że ja się czuję, że wódka mi smakowała. Na przykład teraz tak, ani piwo by mi nie smakowało, ani wódka. No, no teraz, teraz na przykład by mi raczej żaden alkohol nie smakował. Tak? No raczej tak. Ale jest taka po prostu taki stan, w którym myślę tak, ale bym się nawodnił takim pysznym piweczkiem jednym. Taką, nie wiem, na przykład koronkę bym sobie wyjebał. Albo perłę eksport. Albo jest taka ochota na taki piweczko z posmakiem miodu i bierzesz sobie na przykład łomżę miodową. Albo perełkę. Albo jest taka ochota, że przychodzisz na imprezę i myślisz tak, dzisiaj walimy wódę. I jest taka ochota, że tak możesz walić wódę. Wchodzisz na imprezę i pierwsze co robisz, to walisz szybkie trzy szoty wody i dopiero trochę popitki pijesz. No, no, no jest tak czasami po prostu. Więc jest po prostu nieraz taka ochota, żeby tak wyjebać sobie coś. I po prostu wtedy smakuje. Zrobiłem łopatę! To miała być zapalniczka. Dobra, chuj w to.
Elo Benz wpłacił pięć złotych, który dzień według ciebie był na ten moment najbardziej przejebany pod względem challenge'u?
Sportowy.
Pozdrawiam.
Sportowy? Eee, może piwkowy? Hmm. Nie wiem. Pozdrawiam. No sportowy albo piwkowy. Na piwkowym zaczęła mi boleć głowa już pod sam koniec. Sportowy był chuj wymęczający. Nie, sportowy, sportowy. O kurwa, to Fastion. O kurwa! O nie! Nie czuję się na siłach. Nie mam jedzenia, nie mam jedzenia. Nie mam jedzenia. Czekaj. Co się zastanowić? Najpierw zabijam świnie i próbuję zdobyć z nich jedzenie, czy idę od razu do bastionu? To jest housing albo stables, jeszcze nie wiem. Eee, no. Tak. O nie! O nie! Dobra! Jeszcze trzy T. Dobra, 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 dobra. Kopię.
Złoty Chłopaczyna Reborn wpłacił pięć złotych, proszę suchar daj mi U B, to było w drugi dzień świąt, byłem najebany, przepraszam i obiecuję, że to się już więcej nie powtórzy, bo chujowo tak oglądać bez czatu, smutna buźka.
Czemu ja to kopię zamiast drewna? Zaraz, po tym ranie.
Isy wpłacił pięćdziesiąt złotych, robisz to dla fabuły.
Patrz, generalnie idea była taka, że chciałem postawić blok jakby... Patrz. Chciałem postawić, kurwa, blok tak jakby tutaj, żeby mnie nie zestrzelili na pewno. No tylko kurwa, zamiast postawić blok tak, tak, to co chciałem kurwa tak. No i niestety on już tu wszedł, no i chujnia w pizdę. No nic no. Fastion zjebany, klasycznie. No zestresowałem się, no nie powiem, że nie, no zestresowałem się. Chciałem, bo nie, przez to, że była presja, czatu głównie, to e, jak to się nazywa? Chciałem, chciałem robić ruchy nieparalityczne, no nie? I wszystko chciałem robić szybko. No i kurwa, nie udało się. Nie, zostawiłem perłę. O kurwa, jest wszystko.
Nordy.
No. Tylko tyle? Siedem łóżek? Ja pierdolę.
Tylko siedem. Jak tylko siedem, kurwa.
No kurwa, wcześniej na osiem zrobiłem, no. No dawaj, kurwo. Pod naukę i tak ten run, nie pobiję nawet swojego czasu. Ty no chyba kurwa tego nie mam.
No, to zrobię. Nie no, osiem by zrobił.
No, pod naukę nie wyszło.
Powiem ci, że kurwa, on jest strasznie chujowy, nie? Jeżeli on na siedem łóżek nie może zrobić.
Kurwa, no. Dlatego właśnie mówię, że coś kurwa mało tych łóżek, no. No niestety, kurwa, no niestety.
O kurwa.
Wiadro do sprzątania podłogi. Dobra, widelec.
No tak,
O!
Stary, no
chyba, no.
Pomoc!
wymyśl to.
Wbija mi kurwa tnę?
Ta.
A, dawaj.
A, normalnie.
Nie, to będzie tak jebało.
No co ty, no. Normalna rybka.
Dawaj, dawaj, Domin.
Ja pierdolę.
Zżygam się.
Oby prysło, nie?
Ty.
Oby prysło.
Ej, kurwa, to jest napuchnięte na dole.
<laughs> No.
Ej, no ja nie mogę tego trzymać prosto, to kurwa jeździ, bo jest napuchnięte.
Ale kurwa, to pryśnie.
No, ale wystrzeli zaraz.
Kurwa.
O, idzie.
Dobra, chuj.
<laughs> Normalnie, no.
Kurwa.
Może dobij to czymś.
Ty, to się zaraz złamie, no.
Weź jakiś młotek czy coś, to jebnij.
Muzę wyłącz młody niby.
Kurwa, dalej to wbije.
Kurwa, budyń powinien na Discorda przyjść.
<laughs> No.
Ty, no nie mogę otworzyć, kurwa. Jestem upo? Czekaj, a da się to jakoś może, kurwa, tak podwa...
A nie masz tego dobić? Znaczy tak przyłożyć i jebnąć z góry?
Bo jeszcze odskoczy wtedy. No nie mogę, bo to jest, patrz. Jak to jest proste.
To weź nóż jakiś po prostu.
Widzisz?
No ale ten, Tiger Tooth.
No. No kurwa.
Ziomek co przedłuża tylko dlatego, żeby kasę wygrać.
Jakaś porada? Jak to ten?
Bez kitu, kurwa, na czas spierdala, no.
Jak to otworzyć? No ale to nie jest tak, że ja przyciągam, kurwa. O, ty!
Poczułeś?
Gdzieś przebiłem, bo zaczyna, kurwa, wyciekać zapach. Ale gdzie, kurwa?
Jak pachnie?
No pachnie.
Kurwa, weź nożyk, no.
Dobra, kurwa. Dawaj nóż.
Tak pachnie.
Nie jebać tego, tego, szpona. O, ale wchodzi!
Srakę opierdala, a
Uuu,
Jak masełko.
śledzia się boi.
kurwa.
Mm-hmm.
I co, już nie czuć?
Pachnie jak... O!
Jak co?
<laughs> Kurwa się.
Nie wiem.
Łączy przerywa od smrodu chyba.
To ja wyłączam swoją kamerkę na chwilę, bo się zżygam, nie?
Kurwa, ty, ja chyba muszę... Nie, muszę to... Kurwa, o!
To, ale to wygląda jak normalny ten. To wygląda jak normalne żarcie, tylko to jebie, no.
Ale no ja sobie właśnie potrafię zapach wyobrazić.
<laughs>
Kurwa.
To ty jesteś jakiś przyjebany.
No ja jestem przejebany, no.
<laughs>
A nie widziałeś Golasa, jak reagował?
Ja normalnie, ja, ja normalnie schabowego do tego wpierdalam. Dojebane.
Kurwa, mać. Cały nóż w stępie.
Kurwa, już chyba cały potencjał smrodowy się uwolnił, czy nie?
No. To jest jebie w chuj.
Weź łyczka najpierw może, co?
Czemu to wygląda tak obrzydliwie?
Nie no, bez, bez przesady chyba, co?
Jak to?
No jak to? No łyczka, no le, lekutko tak upić tylko.
Ja nich, ja kurwa, ja nie wiem, czy ja bym dał rady, nie?
No to jebie to czy nie?
Co się zżygał już w tym momencie.
Daj.
Suchar.
No jebie w chuj, kurwa!
Bo musisz bardziej to otworzyć. O kurwa. Ble!
<laughs> O kurwa, weź.
Kurwa.
Ej, kurwa, wejście!
Weź.
Co to za wejście?
Weź to otwórz. Normalnie może, bo kurwa.
Ty, ale to są całe śledzie, ja to
<laughs>
Kurwa.
muszę... O.
Nie no, czekaj, zaraz się legitnie, legitnie się zżygam zaraz.
To jest cała rybka, no. Dobra, weź go za ogonek do buzi.
Ale ja muszę to... Jednak to jest z wnętrznościami, ja to muszę kurwa...
Jak ten śledzik jebie gównem, to
O, ale tu jebie w całym mieszkaniu już.
Ja pierdolę.
sucharkowi pewnie już ślinka leci X P.
Nie no.
Ja to muszę ten... Yy, jak to się nazywa? Ofiletować.
Nie no, co ty, w Szwecji to normalnie jedzą.
Nie.
Typie, ochujałeś?
Mam nadzieję, że całe to zje.
Taka jest... <laughs> O kurwa, jakie obślizgłe. Taka jest rybka.
<laughs> Ja pierdolę. Znaczy to kurwa, no, ale...
Tutaj ma ogonek.
No kurwa, normalny śledź, no ja pierdolę.
No to tak, ale to nie, nie pierdoli jakoś?
Ja to ma... O kurwa, to ma oś, ja...
Czemu on nie żyga od zapachu?
No jebie w chuj, ty.
Niech dosypie orzechów do tego śledzia, to
Kurwa,
Ale jak to
będzie
no ryba jak ryba,
kurwa?
potem miał luksusowe ziarno do schrupania.
no.
Nie, ja bym nie dał rady, nie? Na przykład. Nie dałbym rady. Po prostu. Ja patrzę na niego i już, już, już się prawie zżygałem.
O kurwa, ale to ma ości w chuj.
To ten środek trzeba wyssać.
Ty, którą tu część je? Chyba tą.
No upijesz trochę tej wody z tego?
Ja jestem, ja jestem cipą, no. Jestem cipą, no. To jest prawda, no ja bym nie dał rady. Za chuj.
I co, to się je?
Mmm, mm.
Dobra, no wyskrobię i zjem.
Kurwa.
Trochę więcej, tak? Rozumiem. O kurwa, ale jebie. Ja pierdolę. Nie no, obrzydliwy jest ten zapach.
To, tak to się je?
No to już powinno się idealnie to kurwa opatentować, no nie. Bo to ma ości, no przecież ja bym się kurwa tym zadławił. Normalnie ma legitne kurwa mocne ości, no.
Jakbym miał panierkę, to w panierce to możemy się zastanowić, nie?
<laughs>
O kurwa, ale... O! Ale poszło tutaj. Dobra. Mam kurwa trochę tej ryby. Zapach?
Uch.
Dobra, jak z bliska kurwa powąchasz, to już jest giga obrzydliwe.
A jak to pachnie, jak to?
Znaczy właśnie, o, opisz zapach.
Opis zapach. Suchar.
No czekaj, myślę. No szczerze to kurwa zdarzy się, że moje gówno jak wstanę z kibla tak jebie.
No, gównem jebie? No to idealnie, nie?
No szczerze pewnie zdarzyło się, że
<laughs> To, to,
Nie, no
moje gówno tak pierdoliło, no
to, to, to
dobrze, nie?
nie?
idealnie, no.
No to chyba, no to chyba zachęca do zjedzenia, kurwa, no.
No.
<laughs> Chyba, że...
Nie wiem, no, co, no łykam to, tak?
Przekonują?
No, no, no dawaj no, pewnie ci ślinka już cieknie.
Bo to jesteś, powiedziałem drugą minutę teraz w Bastionie, nie?
I całe to wpierdolić, co
Jak to?
On żartuję.
mam?
Ale jestem na derze i zastopowałem.
Kurwa, jak to ich jebie, no. Jak to pierdoli.
No tak, bo niby w smaku nie jest złe.
No dobra, to kurwa, hop. Mam odruch wymiotny.
Ale dobrze
Co, nie smakuje gównem jednak?
idzie, dobrze idzie, dobrze idzie.
<laughs> No chyba nie smakuje gówienkiem. <laughs> Wypluwa.
Tak.
<laughs> Co ty kurwa masz wylew?
Miałem dwa razy odruch wymiotny.
Dobra, nie, ale...
Nie, w smaku ostatecznie jak się przełamiesz, to kurwa jest po prostu słone, ale...
Co ty robisz?
<laughs> Nie, nie.
<laughs>
Ale pierwszy raz to powiem w życiu, pewnie ostatni, nie, ale kurwa szacun. Ja bym za chuj nie dał rady, nie?
Zależy jak to jebie.
No nie, no nie wiem, jak to, to ja się patrząc na niego przez kamerkę, to się zżygam.
No to tylko jebie! To tylko śmierdzi.
No jebie w chuj, kurwa. I chciałem to,
<laughs> Skitu.
Ale to nic.
wypierdalam to na balkon.
Co, co było lepsze, ziarenko czy, czy rybka?
No jestem pizdą, no.
<laughs> Czy spucha z palucha?
<laughs>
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 Ziarenko czy rybka? No ziarenka
Ja
To nieźle, że tak jak
nie zjadłem, ale ziarenko
pierdolę.
kamerzysta zmuszacie osobę niepełnosprawną umysłowo do jedzenia gówna.
smaku nie miało. Dobra, wylewam zalewy, kurwa, do zlewu.
Fajnie, że macie takie zabawy tak jak z mikrocipiem, żeby na głowie się zakręcił.
Nikogo nie zmuszamy.
Super streamer psychopata, idź bo morołomonikon swój młodziutki satanisto jebany.
Nie no, jeba... O kurwa.
Niko, nikogo nie zmuszamy, słuchaj, nie jest niepełnosprawny umysłowo.
Ale nie, w smaku ostatecznie po prostu bardzo słone, ale...
Ja normalnie zjadłem tego.
Niby okej, ale...
Co, Luki?
Nie, kurwa.
Ja normalnie schaba zjadłem przy tym.
Jeszcze kurwa co on zjadł?
<laughs>
Oj, oj, oj.
No kurwa, no. Ja pierdolę.
Nie no, mam łzy w oczach, kurwa, no jest tragedia.
Nie no kurwa, wyglądało jak rybka, no ale pewnie ten zapach robi
Dobra.
No wyglądowo
robotę.
Ale młody, bo czas spierdala, on nie będzie już chyba więcej jadł.
tragedia, kurwa. Znaczy nie, wyglądało no normalnie, ale...
Ale będziesz jeszcze jadł?
A będziesz też jadł? Ta, a, wy, a wypijesz wodę czy nie?
Będziesz jadł jeszcze? O, lekutko wody tylko tak szarpnąć?
Co?
<laughs> No.
A już wyjebałem tą wodę.
No.
Nie no, tam na pewno coś się ostało, no.
No, to wyciągnij ją z tego. A gdzie to wyjebałeś?
No wyjebałem już do zlewu.
To rybkę polisz.
<laughs> No masz na tym, na talerzu przecież.
No to już zjadłem rybkę.
Mega smacznie wygląda.
Nie, kurwa. Mega. Mega smaczna rybka, proszę.
Aha, czyli rozumiem, że ta rybka idzie do śmieci.
<laughs>
Się nie opierdolisz, tak?
Nie, idzie na, idzie na balkon.
Zmarnowałeś, tak?
Idzie na balkon.
Jedzonko.
A wiecie, ile to kosztowało?
Ile?
Ile?
No.
sto pięćdziesiąt złotych.
Aha, i wyjebałeś sto pięćdziesiąt złotych właśnie do siatki.
Chyba kurwa pojebane, nie? <laughs>
No i na to właśnie wysyłacie donaty sucharowi, nie?
No powiem tak.
Wino, gryzek, kurwa i do kosza.
Wasza kurwa rybka, którą też zamówiliście, nigdy nie zostanie ruszona i tak.
No to przynajmniej nie zostanie zmarnowana, tak? Będzie czekała na okazję.
A no to prawda akurat. To prawda, to prawda.
Chłopie, to jest konserwa, kurwa. To jeszcze wojnę przeżyje.
To prawda.